Leży?
O! O, jo, w skoku!
Mati, no ale...
Aha.
O, Mati?
Co?
Chodźcie.
E? Przecież jestem w grze!
A se pokręcę nożem, bo czemu? Bo mnie stać, kurde!
On na B poszedł. Uważaj, uważaj. No mówię ci, że jest na B.
Ej, byłem za ścianą! Ej, dobra, nie, ale byłem za ścianą! O, jest.
Tabak!
O.
Kurwa, o, ty, jak on to uga. O, ja
Ja!
Ja z siebie sam wysadzi.
dole.
Nie, nie!
Ja...
Jezus Maria. Jak fajnie. Ogółem. Chłopaki, co wy tu robicie, powiedzcie mi? Co wy tu robicie?
Siemanko, siemanko.
No, siemanko.
Siemanko, siemanko.
Co wy robicie u mnie?
Woo, yeah!
Nastroje dopisują!
Dobry żarcik, dobry żarcik był, dobry żarcik.
Ciekawe, czy chodzi o moje skiny. Ja pierdzielę.
<laughs> Da, pokaż, co tam masz?
Dobra, first one.
Masz coś?
First one, rękawice i kosa.
Golden coil, to to?
I to...
Rękawice i omegi masz?
Tak, omegi mam. I to jest stary,
Co to za obdarty
Jezu, wziąłeś...
cały żółty
butterfly?
Ej, a ej, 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 ej.
ekwipunek. No.
Puzonik już miał tego skina.
Co to obdarty butterfly?
Nie no, bo tak źle wygląda w tym, ale
Puzonik już miał tego skina.
No ale stój w miejscu, bo nie widzę.
w świetle ładnie wygląda, patrz.
Puzonik już miał tego skina,
No dobra, nie jest aż
Miał.
stary.
tak zdarty.
Dobra, macie dalej. M4A4, Eye of Horus.
O! O, ej, z naklejką Kaigana.
Też lekko obdrapany, ale no z naklejką Karrigana, Luckiego
Mhm.
Ale coś jeszcze masz?
i Siuszego. Tak, mam dalej. Commemoration, moje ulubione, zawsze trafiam, lubię, eleganckie.
No to widziałem akurat.
O, dobra, to jest gay. To jest gay shit.
Najlepsze. No i mam!
Gdzie ta MK?
Mam jeszcze AWP Boom!
Nie, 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 ty to!
Mam AWP Boom, ale nie z naklejką Fnatic, tylko z naklejką Hadesa.
Nie. No bo...
<laughs> Dwa razy.
Blaze, Blaze, Blaze! O!
Ej, yo, Puzonik ma Blaze'a jeszcze, yo!
Jaki masz pistolet? Whiteout. To nie jest cały żółty.
White, ale nie, bo to Orion ma być, ale Orion aktualnie coś się z Orionem stało i nie można go nigdzie dostać.
Ta.
Nie wiem dlaczego.
No to czarnego Oriona, stary.
No czarnego też się nie da.
Dobra, gramy.
Co on stoi w miejscu? <laughs> Otwiera pojemnik i już się zaczyna.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Dobra, ale gram, no przecież gram!
Dziadyga Bublinox, ty. Ej, dobra, ale szczerze słyszałem, że Butterfly zdobyłeś mega drogie skiny lub twoje są już ci niepotrzebne i chciałbyś je sprzedać, ale nie wiesz jak?
Leży dwóch.
Na szczęście z pomocą przychodzi ci SkinPlace. SkinPlace to strona, na której sprzedasz swoje skiny szybko i łatwo poprzez wymianę skinów na pieniądze. Jedyne co musisz zrobić to zalogować się przez Steama, zaznaczyć wszystkie skiny, które chcesz sprzedać. Następnie wybrać preferowaną przez siebie metodę wypłaty, taką jak PayPal, Kinguin, Wallet Card oraz Crypto, lub też sprzedać je jako balans na stronie. Używaj kodu JAWAAN na stronie SkinPlace, bo gwarantuje ci to 2% bonusu przy pierwszej sprzedaży. Sprawdź dokładnie wszystkie informacje i kliknij zdobądź pieniądze. Wszystko zajęło mi tylko 5 minut, więc bardzo krótko. I tylko tyle dzieli cię, żeby sprzedać swoje skiny. Link do strony znajdziecie w opisie. Dziękuję SkinPlace za możliwość współpracy, a ty używaj kodu JAWAAN i zapraszam do oglądania.
To jest nóż, nice.
Na midzie coś, Iwan, pomóż mi.
Idę. Że Butterfly to jest nóż dla ADHD-owców. Ja mam ADHD.
Dobra, jeszcze jeden B. Dobra, to mogę pootwierać w końcu.
Leży?
Głowę dostałem instant. Matiego ostatni.
No, dobra, idę.
Ta.
Gdzie on jest, na sajdzie? Nie.
Nie, na górze.
Jak u Matiego? A Mati nie żyje.
A nie, bo to nie jest Mati.
U mnie na B, na B,
Dobra,
A, bo
na B.
Darksy.
no ale tu gdzie Mati był, no.
<laughs> No, gdzieś tego typu what. No, słyszałem, że Butterfly to jest nóż dla osób z ADHD. Ja mam dość chyba mocne ADHD, także dla mnie idealne.
Zgadza się.
No, więc jest się.
No. Niektórzy mają ADHD, no i robią jakieś głupie rzeczy.
Stary, ale wiele skinów mi jeszcze nie doszło. Jeszcze nie mam ich, ale będą. I to będą też naprawdę spoko skiny.
Tak?
Ja pierwszy raz gram tym.
Ale to potem, no, między innymi.
Pierwszy raz gram tym. Ale nie, Eye of Horus mi się bardzo spodobał.
Blaze'em.
Bardzo mi się spodobał Eye of Horus swój.
Nie mam tego, Iwanek, coś.
Bardzo.
Ja rzuciłem smoła. Dobra, ja tutaj na głowę zagram.
Weź Krycha pilnuj, bo jest ważna sprawa do załatwienia.
Jaka?
Ważna, ważna, ważna. Wiesz, ogarniam temat, wiesz?
Ja, ty śmieciu, słyszę, że ci case leci.
Nieprawda, zamknij mordę tam.
No, P90 towarowy. Nie.
Widzisz, właśnie słaby to bo gadasz. Dobra, ja się ustawiam na B i czekajcie chwilę.
Dobra, kocham Butterfly'a. Autentycznie się zakochałem w Butterfly'u.
Butterfly jest fajne, no, super.
Bardzo fajne, ja uwielbiam sobie kręcić.
Ej, to jest plan B?
Ja uwielbiam sobie kręcić.
Tak, po prawej jest.
Patrzcie, widzowie, jak se kręcę. Aż mój movement wzrósł. Dobra, oni będą o mnie słyszeli.
Dobra, wjazd jakiś robimy? Leży?
O! O, jo, w skoku!
Mati, no ale wbijaj ze mną!
Ale, czekaj.
Co ty robisz?
Chodź ze mną.
Jak się zero, to się...
Nice! Gdzie jest last?
Dobra.
Jest u mnie! Obity lekko. Ice, ice baby. Idzie do ciebie.
Mógł ktoś inny rozbrajać, no.
Podchodzi.
A, ty, ja myślałem, że on nie żyje.
No mówiłem, że podchodzi!
Żyje.
Ja myślałem, że już...
Aha, bo nasz jest na awku.
Aha, no to nieźle.
A.
A ty zostałeś z tyłu.
Czemu nasz zielony awczy? Halo. I czemu on nie ma odznak? I czemu ma świeże konto? O co chodzi?
Przyszedł z tego, expa ściągać.
No tak.
Z Expo.
<laughs>
Ty, bo to moje Expo.
Ej, jaką ty masz rangę w ogóle na tej mapie, Iwan?
Fajna,
Ej!
No, niezłą mangę, niezłą ma.
niezła, nie? Niezłą. Fajna, taka elektryczna.
Ej, ej. A, wy macie digly.
No digle, ale jakie za
No ja mam digla.
Myślałem, że wyjdziecie ze mną tam przez smoka.
to? A jakiego ty masz digle, Iwan?
Heat Treated i to jest jeden ze skinów, który do mnie nie doszedł jeszcze, bo zamówiłem sobie.
A powiesz, jakiego zamówiłeś, czy nie chcesz spoilerować?
Kurde, nie chcę chyba, ja zrobię z tego osobny odcinek. Zrobię z tego osobny odcinek.
A, Deagle Challenge, klasyczkiem polecisz.
No, dokładnie, dokładnie. Jaką...
I dobra, trzy stepy pod B, pod mid heaven, nice.
Leży?
To nikogo nie ma.
Dobra, bo oni kałacha mieli. Idę na heaven po kałacha.
No nie wierzę! Gościu sobie idzie bez broni i nie może w głowę dostać.
No, trzem B.
Jest tu kałach? Jest. Dobra, spieprzam.
Będzie ci tu szedł, to będziesz go miał.
Wiem.
Jeszcze tam prawą może iść, pamiętaj też zawsze, nie?
No.
Masz też smoka. I do it.
U mnie, stepnął u mnie na B, stepnął na górze B.
Ale to jeden.
Może i CT, pamiętaj jeszcze.
Dobra.
Nasz jest dalej na awku.
Jeden u mnie. Pobiegł na... Drugi heaven.
A, paka, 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 to ja rotuję.
Leży.
Nice. Ja idę spojrzeć na mida.
Poszedł na... Jest przy A.
Masz smoka.
Leży! Leży kurakama, ale Butterfly, powiem, widzowie, powiem wam tak.
Nice. Kręć się.
<laughs> Oj, kręci się, stary, ale to jest...
Ale te omegi ładne, omegi są
No,
Naszego wywaliło.
bardzo ładne.
bardzo fajne. I stary, szczerze, i powiedzieć ci, jaki to jest stan w ogóle omek?
Jaki?
Field tested, ale najprawdopodobniej dobry float, bo nie widać, żeby były aż tak bardzo zjechane, nie?
Aż tak bardzo.
No, ale i tak bardzo fajne.
Na co ty polujesz, Mati? Co ty otwierasz?
Skeleton Fate. Spokojnie, nie poleci jeszcze.
<laughs> Spokojnie, nic takiego.
Taki, nie, takie 20 luźnych sobie otworzyłem, wiesz?
Spokojnie, spokojnie, serio. To trzymaj M4A4.
O, M4A4, to ja to chcę.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Eye of Horus.
Dobra, z tej okazji jedna skrzyneczka.
No to dawaj.
Pokaż go, Mati, na chwilę. Pokaż tu na tego Orusa.
No nie, czekaj, bo otwieram.
No po... Nawet no jest.
Czekaj, już ci daję, już ci daję, już ci daję, przepraszam, przepraszam, czekaj.
<laughs> Przepraszam.
O.
Ale Nawet ma to, co Iwan ma napisane.
Ja otwieram z tej okazji.
W sensie ma napisane lucky. Pan jest czasami lucky, a czasami jest mega nie lucky.
Ta, lucky, lucky, to jest czysty skill, 10.
A ja mogę być teraz lucky?
level Faceit.
Bo tak...
O, no uważaj.
Mati, zrobiłem K, bo się zaczyna runda.
Ja za ile?
No już.
No teraz.
Dobra, to jeszcze otwieram to i
Okej, dobra, zrozumiem.
Ty,
już idę, naprawdę.
Smokować Iwan tu, czy nie?
zielony dalej nie wrócił. Ja tam zasmukuję.
Po ciężkich walkach. La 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 lawa, kurczak.
Jeden u mnie.
Iwan, chodzą tu.
Ja trzymam, żeby mi tu nie weszli nigdzie.
A jeszcze dwóch, ale bardzo w tyle są, bardzo w tyle.
Bardzo w tyle mówisz?
Ustawieni. Bardzo w tyle. Mega mocne.
Zielony wrócił i mi zasmukował z dupy.
Ja!
Aha.
O, Mati?
Co?
Chodźcie.
E? Przecież ja jestem w grze.
Co?
Napisane jest...
Patrz, napiszę na czacie. Siema. Co?
Aha.
Słyszycie mnie?
Kur... No ta!
Słyszymy cię, tak.
A jestem w grze normalnie.
I lewo. No, tam wchodził.
Tyle to ja wiem, ale ja muszę go dojechać.
Clutch or sack? Nice.
Dobra!
Dobra, uwaga, uwaga, uwaga.
Esz, to wszystko dzięki Butterfly, to wszystko Butterfly.
Polazłem tam, gdzie był Mati, nie?
No.
Z M-ką. Gościu zaczął mi strzelać z góry, odwróciłem się, strzeliłem go, odwróciłem się w prawo, po czym umarłem, zdziwiłem się, bo i dopiero w momencie, kiedy umarłem, bo dostałem pestkę z teka, gościu mi dopiero wybiegł na ekran u mnie.
No. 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 <laughs>
Dopiero wybiegł zza rogu, nie?
Nice, Pajzoni!
Ocaliłem cię, Mati.
Ty już jest 5 na 1?
Dzięki.
Co jest?
No bo my dymamy. Ej, nie mogę otwierać, bo Steama wypaliło.
To może dlatego ciebie wywaliło. Aha, no to zajebiście.
No ale ja jestem! Przecież gram!
No widzę, że grasz, ale ja też słyszałem ten, że ktoś opuścił grę, jakby takie wyjście. I z poczekalni chyba nawet to był dźwięk.
No, mnie też było, że Mati wyszedł.
Ej, ten gościu ma 0, 2, 0 i 0 damage'a.
Ej, nieładna, nieładna gra.
Zielony. <laughs> Ja pierdoczam.
To prawda.
Ej, stary, ale fajne, fajne skinki. Kurde, jestem zadowolony. I szczerze, czuję się, że moje ADHD wyładowuje się na...
A jeszcze ściągnąłeś od Puzonika.
Co?
Prawda, prawda.
No Butterfly Lore już Puzonik miał.
Mocno ściągnięte. Mati, ja górę palę od razu.
No ale musiałem, no bo to musiał być Butterfly.
Ej, ja nie ma nikogo.
Przecież jestem.
Cholerka. No ja już nie żyję.
No to mogłeś żyć.
A, dzięks.
No problemu, amigo. Oni B, paka B. Dobra. Kurde, faja, ale jaja. A se pokręcę nożem, bo co, czemu? Bo mnie stać, kurde! Bo mnie stać!
O! Już mogę, już działa, już działa, już działa.
Dobra. On na górze był, nie?
Tak.
O, jest tam, w tamtym miejscu.
Widzicie, działa już, wszystko można otwierać.
No i fajnie, elegancko, stary. Powodzonka dalej, powodzonka dalej.
No i w porządku. Dzięki.
Poszedł na A, nie?
Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, co on mógł zrobić. Poszedł na...
Tak. Poszedł na A,
Masz tu AK. Lewe. Time.
Kuku kurczak.
O, yo! <laughs>
Zbyt proste.
Ja, tu S, Ja pierdolę.
He's chilling, he's chilling.
Zbyt proste było.
Ale takiego tapa w ryj dostał. Dobra, testujemy AWP teraz. Świeża AWP, AWP Boom z Hadesem. Ej, Hades to nie jest ten, który teraz w G2 był za Moneziego?
Brzydka na pewno jest. Hades to Polak.
No to właśnie ten Polak, który był w
Tak?
Kocham Polskę.
G2 za Moneziego.
A ja nie, co? Serio?
Tak mi się wydaje.
Iwan, smokujesz? Podsadzają się cwaniaki.
Leży Kurakama.
Ej, no! Przecież był zafleszowany.
Rzuć se smoka, idź na mida. Rzuć smoka, idź na mida, Iwan. Iwan, zaraz ci
Kurde, będzie
Tam idzie
wejdą.
ciężko.
dużo.
Rzuć se smoka, masz smoka.
Dobra, to niech wejdą, ja się za tym będę chować.
Ale oni mogą ci przejść na A, nikt nie pilnuje.
Stoi zielony.
Teraz dopiero.
Okej, jednego z...
Zielony ma średnie obrażenia na rundę 3.
Gościu dostał fraga, gdzie gościu był plecami do niego.
Dobra, last jest. Idę na B.
Na wszelki.
Był gównem. On był w korytarzu tutaj. On na B poszedł. Uważaj, uważaj. No mówię ci, że jest na B.
Ej, byłem za ścianą! Ej, dobra, nie, ale byłem za ścianą. Przysięgam, że byłem u siebie za ścianą. No widzowie widzieli.
Przysięgasz?
No przysięgam, że byłem za ścianą. No nawet to jak już
Dobra, co on zrobi?
Przysięgasz?
Co on zrobi?
zostanie, bo on jest botem.
To jest nasz ostatni.
No jest botem, no.
Patrz, gdzie on patrzy.
Co on sprawdza?
Wieżę ciśnień.
No on mi stoi prawej.
O, jest.
Tabak!
O.
Kurwa, o! Ty, jak on długa.
Ja Ja!
O, ja dole.
Ja z siebie sam wysadzi.
Nie, nie!
Ja... Ty, on nie jak broić!
Nie wie, gdzie paka! Nie widzi paki!
Dobra, ja...
Jak on to wygrał?
Jezus!
Jak on to wygrał?
Iwan, wiesz, jakiego on jeszcze fraga ma w tej rundzie?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Drugiego? Dosłownie wyszedł na mida, gdzie gościu nawet na niego nie patrzył. Gościu nawet na niego nie patrzył, plecami do niego stał.
<laughs> No nie, ja pierdzielę. O mój Boże, dobra, Golden Coil.
Idzie, strzela komuś w plecy, czegoś tam nie trafia.
<laughs> Nie, ale ja nie wiem, jak on to wygrał, naprawdę. Nie pani ma jest. Paka B.
Ej, dobra, tutaj jest full B! Ja p***dolę, nie spodziewałem się takiego czegoś, wychylam, a tam czterech. Nice. Side. Yeah.
O, jest tam, na głowie był.
Skrzynki, no.
Nice.
Nice. I last unknown. Znaczy dwóch jest last.
To nie jest last, to nie jest last!
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden! No defuj, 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 tamten cię pilnuje niby. A jest na górze, na górze, defuj, defuj, defuj. Trafił go, 80 mniej, 80 mniej.
Defuj. Dobrze, nice!
80 mniej.
<laughs> Jaki jumpman!
Ej, kochanie!
Ej, to jest ace!
Ej, sik.
Nice!
Uuu!
Nice!
Ale powinieneś to przejechać za tego pika na kontrolu, tak szczerze.
I... <laughs> No, też na to.
Trochę. Liczyłem, że będzie
No pik na kontrolu był...
wyżej celował i pestka pierwsza mu poleci w moją głowę.
Dobra, ja idę za wupką, AWP-czką.
Wiesz, no jak już mnie widział raz, gdzie stoję, no to nie miałem zbyt dużo opcji, gdzie się jeszcze przestawić, nie?
O, ale jestem
Spaliłem ci górę, Mati.
Dobra, jest jeszcze dwóch na.
Oj. Dobra, 3, 2, 1. Czy oni mi mogą tu przejść?
Lewa.
O! Są na blisko! Nie no, nie wierzę, jak on ich obu zabije magiem.
<laughs> Iwan?
Przez bramę, przez bramę! Przez bramę, do lewej!
Dawaj!
Przez bramę!
O, chciał.
Dobrze, jeszcze raz.
Majonezi.
Dobra, to patrz.
Polski majonez. Majonezi.
Kielecki.
Jest na midzie. Na midzie dwóch.
Dobra, dwóch.
Jezus, a nasz go zafleszował. Masz flesze dwa.
Nara?
Wow! Inhuman reactions! Po prawej był.
Inhuman.
O, widziałeś. Uuu, nasz tego nie ugra, jeśli tego nie... O!
Dobra, to ugrał.
Kurde, trafił.
Ugrał, ale ja se kałaszka wezmę.
Pewnie w plecy mu trafił, nie?
Chyba ta. Ja 19 mu zadałem, przez ścianę go chwyciłem. Śmiecia! Garbatego!
Ty, Mati, za mocno raszujesz chyba tam, mi się wydaje, wiesz?
Nie, nie. Ja, no, ale zabiłem dwóch, jest git.
Trzymaj, pajzoni.
Ja tam wlatuję po prostu.
Nie, chodzi mi o to,
Dawaj jakoś
Co chcesz? Masz grubą.
że wtedy ja pilnuję góry i oni mi wchodzą z prawej, nie?
karabin, karabin. O, no. Dobra, ja ich idę zapierdolić ich.
<laughs> Ej, dobra, ja ich puszuję.
Dobra, to idź, Mati, ja ci palę górę od razu.
Ja ich puszuję.
Dobra, pal mi górę od razu.
Oj, dupa. Akurat piknęli z drugiej.
To, o kurwa, nie widziałem tego mołotowa.
Krycha, mnie nie ma prawej, mnie nie ma prawej.
Ja cofałem sobie.
Nie mam smoka.
Dobra, mi.
Słyszałeś go, no.
One tapa mu dawaj.
O.
To AWP. Nice.
Nice. Teraz musisz zagrać sytuację odwrotną. Tak zwany kurwa, wiesz. Bingo bango, bisz basz bosz.
Tak zwany. Ej, to jest legendarny tekst CSGO.
O, B, B, B.
Dawaj, stary, dawaj, klaczyk. Oj, masz smoła.
Dobrze zagrał. Dobra, niech przebije, kurwa, co on się boi.
<laughs> Ale
Ty,
O, wszystko na.
wjazd!
dole, ej! Ej, ale plan?
Wjazd jak...
Plan był kurwa genialny.
Wszystko nad, wszystko nad.
Wjazd jak Michał Kuczyński.
Nie, bo w ruchu, nie zdążyłem się zatrzymać, bo bałem się, że tego za wolno będzie.
Dobre, dobre było.
No i
Ej, dobra, ja grubą jeszcze nie testowałem, to dawaj grubą. Gruba, pijesz? <laughs>
problem to jest taki, kiedy my przypilnujemy A, to oni nie przypilnują B.
Gruba pije. Coś ci tutaj powiedział?
No, bez kitu.
Ej, mnie 100 w 5 mi zadał młotowem, kurwa, jestem nobem.
Mati, znowu raszujesz?
<laughs>
Spróbuję, spróbujesz.
Gruba, pijesz? O, ale gówno bardziej podleciał. Dobra, no musiał oberwać, nie ma że nie.
Dobra. Jednego wyciągnąłem.
O!
Ja się tutaj skampię, ja się tutaj skampię, ja góry nie będę widział.
Smokuję ci górę, Mati.
Ja się tutaj
Dobra,
Dobra, dobra.
skampię.
leży, Skibidi. Jest jeszcze jeden tu.
Jest tutaj, tupnął.
Do prawej jest. Do prawej, do prawej.
A, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Dwóch zabiłem, dwóch zabiłem.
Nie, nie ma z prawej.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, na końcu, na końcu, na końcu.
Nice!
Dobrze.
Dobra, AK-47. Nie, to jest MP9.
Mati, chcesz AWP?
AK-47.
Mogę wziąć, mogę poprosić, tak, tak.
Mogę, no mogę.
Ogólnie sądzę, że no jest kurde, o cholera, o jaja.
Ogółem jest łatwo.
Co? A WP.
O.
Co? No jajco.
<laughs> Ej, dobra.
O cholera.
Nie no, Butterfly stary mi siedzi. Mi siedzi Butterfly bardzo.
Butterfly'a mają osoby, co mają duże jaja, podobno.
ADHD. I to też, to też, to też. Potwierdzam.
Co się dzieje, Mati?
Jak ty masz jajeczko, stary.
Skąd wiedział, że jestem na górze?
Słyszę.
Ja na wózku, ale robię ruch.
Ani razu, ani razu stawiłem się na górze.
O ty kurwo! Ej, w ogóle widzieliście, że tu jest...
Mógł ci już przejść, mógł ci już przejść, mógł ci już przejść.
Tam spalił.
On chyba...
Plecy mógł ci już przejść.
Nie, nie, bo palił ledwo, spalił tu ledwo. Nie zobaczę go stąd.
Czy on nie ma WH?
No, stary, patrz, i spikuję na Iwana idealnie.
He? No ta. A nie, dobra,
Nie, no nie
Nie, nie spikował.
jest nowe.
wiem, nie wiem, ale on miał 4
Ale strasznie fartowną akcję miał.
No.
HP. Gościu spikował, ja stałem tu po schodach, jak się schodzi Iwan na mida, nie?
No, 4 w 1. <laughs> No.
Na prawo wskoczyłem sobie na tego. I gościu zabił Matiego i od razu spikował na mnie, od razu wcelowany w górę.
<laughs> Nie mam pojęcia, stary, nie mam pojęcia.
Kto się tu ustawia?
No, ale powiem tak, no skinki mi się podobają, Jura fajna, polska mapa akurat.
Masz jakieś nowe? Masz Glocka nowego?
Nie, nie, Glocka zostawiam, bo nie ma...
A co masz? Co to jest? Co to jest? Anubis?
Złoty ząbek, on go sam trafił.
No, to jest mój złoty ząbek, który go trafiłem. On jest złoty tylko na zębie, stary.
Szybkie B?
Dawaj, robimy to.
No, bez... Don't stop, guys.
Ej, dobra, ej, mam wrażenie, że mój movement wzrósł o milion, naprawdę. Dobra, dwóch jest.
Ej, no... Jestem słaby.
Two more. One more.
Ta.
Za skrzynką jest.
Ole jaja. Ale robię ruchy.
Dobra, idźcie na dół. Idź Iwan, idź
Ej, dobra.
Plant jest, no pomóż mu.
Iwan, idź Iwan, bo już trzeba bronić.
No widzę.
Dwóch, dwóch, dwóch.
Dwóch, side, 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 side!
Jeszcze jeden, na sajdzie.
Dobra! Wow, ale rozdał moje pistoletóweczki.
O!
4 fragi, ej, fajnie, podobało mi się ogółem.
Stay, stay!
4, 4.
Jeden miał minus 50.
No.
Na pewno.
No, bo jednemu zadałem minus 46, no.
To trzeba blazikiem.
Dobra, to AK-47, żeby jeszcze pokazać. Mam <laughs> fuel injector wrócił z naklejkami Phoenix 4 foil. Stary.
Obrzydliwe.
O ty gównianki.
Chuj.
O ty gówniaku.
<laughs>
O ty gówniaczku. Aż mi internet zlagował przez ciebie.
Obrzydliwe. Mówię, że ci się znudził. Mówię, że ci się znudził.
Nieprawda, nieprawda. Nigdy bym tak o nim nie powiedział.
Zmieniłeś na Jaguara, na Wulkana i teraz znowu wyrzuciłeś do Fuela.
Ale Jaguar by do tego nie pasował.
To masz ADHD. ADHD? Patrz, one tapik, patrz.
O!
O kurwa, ty blokujesz.
Kto tu pali? Kto pali? Przyznać się. Przyznać się, który z was pali.
Dobra, fleszyk i wchodzimy, patrzcie, i wchodzimy.
Ej! O! Trafiłem, trafiłem, Krycha! O, trafiłem.
Dawaj jeszcze jednego, dobijaj, właź ze mną, a nie!
Dobra, leżą, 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 leżą.
Dobra, last meet. Last meet.
Zabiłem.
Teraz leżą, ale mogłeś szybciej, bym nie zginął.
Ale no przez smoka ja zabiłem.
Ej, mam lagi.
Przecież.
Mam kabel po internecie i mam lagi.
Jak masz kabel po internecie?
Kabel po
Masz
Ja mam
internecie.
smoka, rzuć smoka gdzieś, Iwan.
Spokojnie.
Jaki Iwan? Tam jest Iwan?
No, no Iwan, no.
Nie.
Po co mi smoke, jak ja się z nim
Ja widzę go.
A wiesz, a wiecie, co by było, jakby Wiecie, co by było, jakby
postrzelam? Totalnie nic. Nie, totalnie nic by nie było. Mamy 12-2,
Tak by było.
Tak, kurwo ty.
nic by nie było totalnie, stary.
Ty kurwo.
A o, i ja bym sobie jeszcze pograł i powiedział: ej, Krycha, Krycha, weź sprzedaj swojego.
Ej, Mati, Mati, Mati.
Ej, Krycha, weź sprzedaj swojego kałacha, weź sprzedaj swojego.
Mati teraz...
Nie!
Dzięki.
Sprzedaj! A dobra, wezmę twojego.
<laughs>
Dobra, niech ci będzie.
Chodźcie, chodźcie, jeszcze raz, chodźcie.
A czekaj, bo ja mam 3 koła.
Rzucą smoka, rzucam flesza do lewej, drugiego do lewej i przechodzimy.
To ja kupię se. Dobra, ja se fuel injectora kupiłem. Kogo? Ty do nikogo nie
Jeden dead.
A, nie zdążyli.
strzelaj nawet. Stary, ty do nikogo nawet nie strzelaj, proszę cię.
Jest Mati, jest Mati.
Nice.
Drugi dead. Trzeci nie piknie.
No tu jest gościu!
Tu.
Ole.
No właśnie w tym miejscu, koniec.
Koniec. Gdzie był?
Ja, ale gościu se kucał w rogu.
Schował się w sajdzie.
Serio? Skampił się w rogu?
No, schował się w sajdzie, po prostu kucał.
Tak. Ej.
Szmata.
<laughs> Ej, dobra, uważam osobiście, że moje skiny są zajebiste.
Zębata szmata.
Dobrze zagrałeś jak na Silvera.
Ej, czekaj, bo jeszcze...
No.
Poczekaj, jeszcze mam ten loadout.
Ale prawie cię dogonił Awk.
Nie, nie ja mam 17,5, stary.
Ej, wiem, mistrzowski obrońca 2, a Krycha też.
Też?
Nie gadaj, a ja nie?
Tak.
A ty golda wbiłeś!
Ale dobra, gold, o Jezu, ale jaja. Dobra, będziemy wbijać bardziej na polskiej mapie, tak mi się wydaje. Ale stary, poczekaj, bo ja mam jeszcze zrzut broni. Tu może poleci Dragon Lore.
Zrzut broń.
To jak dostaniesz tego kałacha, to się popłaczę.
Zrzut balastu.
O, skrzynia odrzutu, nowa bagienna trawa i P250 wydma piaskowa.
Nie dostaniesz tego kałacha. Nowa bagienna trawa.
Dobra. To biorę <laughs> dwa skiny do broni. Ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję. Kod Jawaan, wpadajcie do chłopaków, Instagram Jawaanek i siemanko, cześć!
Pa.